Hejka, dzisiaj taki dość nietypowy odcinek, bo po pierwsze z moim głosem, po drugie, jaki ma tytuł? Haul zakupowy z Sheina. Yy, I pokażę wam rzeczy, jakie zamówiłam. No. Dobra, to wyciągam pierwszą rzecz, która jest, która wypada po prostu. Jest to, większość jest do, znaczy dla Labubu. I to jest tak. Kapelusz. Taki kapelusz dla Labubu. Mam Labubu. Fajny. Chyba ten. Pasuje mu. Pasuje. Dobra. Jest taki... Nie wiem, jak to się nazywa nawet. A dobra. No to pierwszy taki kapelusik. Druga rzecz. Są to takie buciki. O Boże. Trzeba otworzyć. O! No, takie są buciki. To też są dla Labubu. Fioletowe specjalnie wzięłam pod kolor. Mi się wydaje, że pasują. Pasują. O, proszę bardzo, takie buciki. Fioletowe. Fajne. <laughs> O kurde. Dobra, zostawię go w tych butach. Ja, druga rzecz. Znaczy trzecia, tfu. Kołderka dla Labubu. Ja tu większość rzeczy będzie dla Labubu, tak jak mówiłam. O, jakaś naklejka. Jakie fajne. Ale to milusie jest. Dobra, Labubu, ściągaj te buty. Najwyżej ci nogę urwę. Sorry, jak mnie słabo słyszycie. Dobra, ładuj się tam. Jakie fajne! Cute. Mega cute. Dobra. Kolejna rzecz to są znowu buciki, tym razem takie, takie słodkie na sznurówki.
Zwią... Znaczy, nie sznurówki. Kurde, zawiązywane. Tylko nie chce mi się ich teraz zakładać. Tylko tak pokażę. Proszę bardzo. Jak też się krzywo trochę widzicie, to też sorry. One są chyba nawet za duże na Labubu. One są za, <laughs> one są za duże. No nie. Fail. Dobra. Kolejna rzecz. To są takie gumki do włosów. Takie. Takie gumeczki, po prostu gumeczki. Kolejna rzecz. To są znowu gumeczki. Tym razem czarne. Tamte były kolorowe. Dobra, kolejna. O, oho. To do tego potrzebujemy. To jest etui na AirPodsy. Ech. Muszę oderwać naklejkę, bo miałam tu taką kokardkę. Jakiego, jakiegokolwiek uroku tu dodać. Dobra. To się ciężko odkleja. Dobra. Sypuję to gąbeczką. Na dół. To na górę. Proszę bardzo, takie. Takie piękne. I takie coś. Nie da się tam tego przełożyć. No trudno. Takie etui na AirPods. Piękne. Ta następna rzecz. O, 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 o. Dosyć duża. I wiem co to, to też jest do Labubu. To jest mega cute. Tylko musi to się wyprostować. O, takie Taki cute. Cute mega. Tu proszę. Takie. I tu o, jakieś wstążki. O, o, wstążki. A, bo to chyba to się tu związuje i żeby nie ten. Ale wsadzamy labubsko do środka. <laughs> Myślałam, że to będzie większe. Naprawdę. No dobra, ale jest, jak jest. Mi się podoba. Dobra, kolejna rzecz. Do labubu, więc trzeba wyciągnąć. Proszę bardzo. To jest ubranko i to takie mega cute ubranko. Tu jest sukieneczka, ale to nie wszystko. Pierwszy raz widzę ubranka Labubu na gumkę. I to jest, o, chyba tu naprzód, przód na tył zakładam. Tu jest ma taką koronkę. Eee, tak. No wchodź. Wchodź, że pospolity. Pospolitusie jeden. Jakie ładne. Proszę bardzo. Ale patrzcie. Jest taki cute. O, o. A tu nie ma na uszy. A nie jest. To jest na... Nie. Nie, myślałam, że to na uszy, ale chyba nie. Oj, oj, oj. Nie wiem, jak to założyć, ale tu jest taki kapturek. O! Na razie tak to. Patrzcie, jakie cute. Proszę bardzo. Wszystko tu jest prawie dla Labubu, więc proszę nie ten. O! Oho, ja wiem co to. Dlatego mi będzie potrzebny mój telefon, bo to jest... Oj. O, o. Ja się nie potrafię z takim czymś obsługiwać, ok?
Jest takie same. Tutaj. Takie. Wipes. Wet, dry. A to najpierw trzeba przemyśleć. Czyli sobie ściągniemy światełko do mojego telefonu. Czyli tak. Najpierw trzeba otworzyć to. Dawać to. Jakie to malutkie jest. Jakie to małe. B. A tak. To ja nie, nie pierwszy raz robię takie coś, ok? Pierwszy raz. I to jest na sucho. To wszystko. O. Do śmieci. Pyk. Jedno. Pyk. Docisnę tą gąbką. Proszę bardzo. Taki ekskluzyw. No, sto, sto razy lepiej wygląda. No. No. Dobra. Znowu do Labubu. Trzeba go teraz rozebrać. Kolejna rzecz. Znowu do Labubu. Eee, pyk, pyk, pyk. Proszę bardzo. <gasps> Opaseczka. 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 Opa, opa, opaska, opaska, opa. Na rzepy. Jest! Jak mi się nie chce tego przekładać przez niego. Ech, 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 ech. Chyba tak to się zakłada, nie wiem. Proszę bardzo. Taka piżamka. Jeszcze spodeneczki. Takie. O.
Kurde. Męczę się z tym, żeby to założyć dla was. Mhm. Proszę bardzo, takie coś. Nie wiem, czy to nie powinno być na odwrót. Zaraz sprawdzę. Sprawdzam. <laughs> Ja to źle założyłam. To źle. Nie dość, że na tył, na, na odwrót, to jestem po prostu jakaś... Nie myślę dzisiaj, po prostu nie myślę. O, tak. O, teraz pasuje, no. W końcu. Ale to syf jest. Dobra, już nawet biorę kolejną rzecz. A, to jest tym razem etui. Oj. Etui. Co to jest? For szesnaście plus. Okej, nie musiałeś mi tego mówić. Dobra. Pasuje. Pasuje mi do tego. Proszę bardzo. Ładna pasuje? Mi się wydaje, że tak. To dobra. O nie, to są ostatnie rzeczy. Kolejny case na telefon. Już mi się nawet nie chce tego przymierzać. To jest taka skóra. Ładnie będzie wyglądał. Będzie ładnie. Nie chce mi się przymierzać po prostu. Przepraszam, ale nie chcę. O, ten będzie moim faworytem, to sobie go teraz ubiorę.
Sorry, jak widzicie, kupę śmieci w tle. Oj, oj, oj. Dobra. Ten sobie po prostu teraz założę, bo już się... Ech. Proszę bardzo. Co on taki porysowany? Hmm. No trudno, no. Ale ładne, to jest najważniejsze. Dobra, wezmę tą najmniejszą rzecz, która tam została. I to teraz będzie pasować nam, bo to są buciczki. Buciczki dla Labubu, ale nie wiem, czy to nie będą za, za duże. O, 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 o. No trudno, są troszkę, są troszkę przyduże, ale no to nic. To nic. Ważne, że są w ogóle. Dobra, teraz bierzemy tą... O, tu jeszcze jest. <gasps> Nie wiecie co to, ale ja wiem co to i wam pokażę. To jest na AirPodsy. No AirPodsy to jest. Kurde, teraz jak to ściągnąć? <laughs> Eh. To kurde. No teraz nie mogę ściągnąć. Teraz popsuję te słuchawki. Nie wiem. No co jest? No. To jest takie cute. Właśnie, jak ja będę to ładować? No właśnie, jak ja będę ładować? No cóż, no. Nie ściągnę. Za żadne grzechy nie ściągnę tego badziewia z nadmorza. Ech. O, o, wyszło trochę. Ech. Jest! Wyszło, wyszło, wyszło. Dobra, zakładam to. Się już tak pod, podekscytowałam. Jej! Cisnę to bardziej tam. Ech. <laughs> Spodziewaliście się, by coś takiego stoi? A to się okazuje, że to słuchawki są, nie? Jakie cute. Mega. Dobra, teraz bierzemy przedostatnią niestety rzecz i to są mikroparty. Tego trzeba będzie. Albo w sumie postaram się.
Nie. O. Proszę bardzo. Wysuwane? Oh my gosh. Oh my gosh. Uuu. A, no tak, przecież to są... To jest mój pierwszy odcinek, nie? Z moim głosem. Ostatni. O. A, są te futerka takie. A, są te futerka, są te futerka, są te futerka. A jakie teraz założyć? Pytanie mam, jakie założyć. Po prostu będą tak, nie? Eee, nie wiem. Choć się domyślam. Nie założę tego. Te mikrofoniki. Czekajcie. One minute. A. Trudno. Trudno, no co. Dobra. To nie wszystko. Teraz jest gwóźdź do ubrania. Czyli wieszak na ubrania dla Labubu.
Ojej, ale to śmierdoli. Aż to muszę teraz złożyć. O. Dobra. O nie. A. Dobra, weźmy jakieś ubranko, na przykład to. Oh my god, ale fajne. Dobra. I na dzisiaj to byłoby na tyle. Sorry, jak mnie słabo słyszeliście, bo trochę cicho gadam. Subskrybujcie kanał, stawiajcie łapki w górę. No i co? Widzimy się na następnym odcinku. Pa, pa!